Siemaneczki, siemaneczki, witam Was w kolejnym odcinku. Widzę, że zepsuł się głośnik, więc to jest idealna fucha dla Francisa, ponieważ on, żeby skończyć aspirację, musi jeszcze ulepszyć 3 obiekty. A ja tyle słuchała tego New Age'a aż 36 razy, że się zepsuł głośnik. Ale słuchajcie, od czego dzisiaj chciałam zacząć? O, tutaj Francis, nie, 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 odzyskaj części najpierw, bo potem ulepszysz coś. Dobra, weź tego, zrób to. Dobrze, poproszę ulepszyć. Wydaje mi się, że lodówkę można ulepszyć, tylko potrzebowaliśmy czegoś tam. Dobra, wzmocnij drzwiczki, żeby nie czaskały, słyszysz? A, i słuchajcie, tak, to co jest ważne, to Jackie osiągnął maksymalny poziom wszystkich umiejętności, więc dla mnie to jest znak, że trzeba go upgrade'ować. Co za tym idzie, idą duże zmiany, no bo Jacques będzie w grupie wiekowej szkolnej i tak jak obiecałam, będzie miał rodzeństwo. Także czeka nas druga ciąża Adi i dużo ciekawych rzeczy, takie jak naprawianie drzwiczek. Mistrzowie konsolety Candy, odwal się. Nic nie tego, żaden mistrz. Dobrze, no zamontował ulepszenie, no i kurczę, mamy jeden obiekt. Jaki obiekt możemy ulepszyć? Weźcie się, prysznic, ulepsz. O tak, ulepszymy prysznic. Zalicz mózgowca, zalicz mózgowca, zalicz mózgowca. Festiwal czegoś tam, tutaj co? Nie, nie chcemy klubu sportowego, nie będziemy, co wy? Co to jest w ogóle za propozycja? Kapitan zespołu tanecznego, jak ja jestem kurde aniołem biznesu. Co to w ogóle Jasminder beznadziejny ten? Ty i Kyoshi się przyjaźnicie, my się z Kyoshim przyjaźnimy? Pierwsze słyszę. Yeah, udało się, Francois wypełnił aspirację. Chyba drugą już. No dobra, to kim ty chcesz być jeszcze, Francis? No dobra, to może będziesz tym kulturystą. Chcesz być kulturystą? Dobra, niech będzie. Niech będzie, że będziesz ćwiczył teraz. Adia, chodź, mamy czas spełnienia aspiracji. Czy to jest to New Age? I weź, słuchaj, Newagę i będziesz miała to zaliczone. Kto tam coś dzwoni do nas? Pisze coś? Mam ochotę na zakupowe szaleństwo. Nie, ty nie masz pieniędzy, człowieku. Nie dajemy ci, płacimy ci alimentów. A, i Adia ma taką pidżamsę. Idź do pracy. Halo, nie New Age. Proszę nie tupać nóżką, tylko idź do pracki. Właśnie, Adia wbiła ten, zapomniałam wam powiedzieć. Ona ma 10. poziom kariery kulinarnej. Wybierzemy się, słuchajcie, odwiedzić naszych sąsiadów, ponieważ muszę wam coś pokazać. Ciekawe, co ja tam wymyśliłam. Zapukamy do drzwi. Zobaczymy zaraz, co tutaj się dzieje. Zapraszamy do środka i kogo my tu mamy? Samaria zamieszkała z Donem. Wcale to nie było tak, że ich tutaj zeswatałam, ale no generalnie mamy tutaj, moi drodzy, romans wśród naszych znajomych. Ale nie ukrywam, że tutaj chciałabym, żeby jako już mieszkają razem i im dobrze idzie, no to chciałabym zrobić, że tak powiem, zaręczyny Don Lotario. Tutaj coś chciałabym, żeby jakieś dzieci się u nich pojawiły. Don taki Także moi drodzy, słuchajcie, przełączymy się na nich. Na chwilkę zajrzymy do nich. Troszkę się wtrynimy w nie swoje sprawy. Pod moim okiem Samaria ukończyła studia. Tam już miała dosłownie ostatni semestr na Instytucie Foxbury Sztuki Pięknej i podjęła pracę jako stylistka. Co prawda ja ją wystylizowałam, bo wyglądała tragicznie kiedyś, no ale dobra, niech będzie, że Samaria jest stylistką. Donie Lotario, proszę cię, żebyś wybrał się ze swoją dziewczyną. Dobra, wąduchy tutaj cudownie. Idźcie gdzieś tam, stańcie tu, gdzie mi się podoba. Może tu. Kurde, jacy w ogóle zniechęceni. Oni tak niezbyt ochoczo tam drepcą. Nie, spokojnie, o nie, bo on porozmawiał o lęku i teraz im spadło? Niezręczne spotkanie, kurde, słaby moment, no. Tak? Przyjmiesz? Tak, przyjęła. Czemu spadło? Jezus Maria, nie mówcie, że coś, jakiś przypał był. Nie, dobrze, zgodziła się. Co prawda było niezręczne spotkanie, bo coś tam on powiedział jej, że ma lęk. Dobra, super, proszę bardzo, oni są zaręczeni. Wracamy do Dupenów. Jezus Maria, nie, żadni członkowie, nie chcę żadnego klubu. Kurza dupa, weźcie się. Mogę przełączyć kontrolę na rodzinę Dupin. Nie wiem czemu non-stop jakiś... Ja skończę spotkanie, w ogóle to nie... Nikt nie miał być, Adia jest w pracy. Jenna była w ciąży na ostatnim spotkaniu. Musimy iść odwiedzić Jennę.
Fuck this shit, I'm out.
Dobrze, Francis, to w takim razie chodź, polecimy szybko na siłownię. Dobra, cokolwiek. Oaza, coś tam spalaj, buduj. Dobrze, musisz tutaj wyminąć panom paparazzi Kyoko. Simonigawa. Dobra. Zaliczyło się. Ja winga dawna. Katie Tis to nagrywała. Nieważne, jestem stara. O właśnie, Jenna, zapoznaj się z Jenną, ponieważ Jenna urodziła dziecko i chcemy je obejrzeć. Tylko gdzie ona może mieszkać? Gdzie ty mieszkasz, babo? Adia, może ty się wybierzesz, bo ty może bardziej będziesz wiedziała. Komorebi? O, jest! A jaki ma Jenna, dobra, super. Tutaj koleżaneczka komorebianka, zaraz zobaczymy, jak ona tam mieszka. Gdzie jest to dziecko, co urodziłaś? Gdzie jest dziecię? No co zrobiłaś z tym dzieckiem? Gdzie ono żyje? Nie ma go? To jest jakiś nastolatek. Jezus Maria, no podpalił jeszcze, kurde, Taku. Jak nie umiesz grillować, to się nie bierz za to. Weź szybko, ugaś. Nie, nie co to jest za reakcja na pożar? Nie, machanie nie pomoże. Weź, bo się Taku się pali, kur. Adia, chodź, musisz tu pomóc im przecież, bo oni, kurde, nic nie umieją. Jakie niemoty, no ugaś brata, no co ty robisz, no Miki. Kurde, Miki, weź, Miki Taku, no weź go ugaś, bo przecież on zaraz zginie, no. O Boże, zawdzięczam ci życie, nie ma słów, które mogłyby opisać moją wdzięczność. Adia jedyna w ogóle, która miała jakiś rozum. Nie wiem, to dziecko w ogóle nie mieszka tu z nią w domu, tutaj coś jest podejrzanego. Ta mała se wyszła w ogóle na chillu, ona w ogóle nie słyszała nic, bo siedziała na górze. Nie wiem, urodziłaś dziecko i gdzie ono jest? Ona je ukrywa w piwnicy. Jest tam niedziela 20, to urodziny Żaka, nie wiem, zrobimy w poniedziałek.
czy nie wiem jak to wyjdzie, ale nie byliśmy nigdy odwiedzić naszego syna i zobaczymy sobie, jak on mieszka. Jestem bardzo ciekawa, jak mieszka przebieraniec, wy nie? Puk, puk, przebierańcze, pochwal się swoim domem. Ojej, czy ty, przebierańcze, mieszkasz jak osoba chora psychicznie? Kto by się spodziewał? Taka graciarnia, każde krzesło inne. No, pozazdrościć wyprowadzenia się na swoje w nastoletnim wieku. Jak widać, nie pomogło nic. Ale przynajmniej masz swój świat. Nie, nie kop piłki z nim, bo jeszcze przecież zbijecie te lampy. Wracamy w takim razie do domu się ogarnąć przed imprezą. Fast forward do jutra. Mam nadzieję, że ty nie pracujesz, Francois. Ty pracujesz o 8. Zrobimy weź dzień wolny. Dobrze, czy rodzice mogą już się zwlec, bo mamy tutaj ważne rzeczy do roboty. Dobrze, Adia Dupin, proszę tak, do wyposażenia. W ogóle tak, strasznie dużo jej kupiłam tych rzeczy do wekowania, tych jakichś tam, no różnych składników, nasion, coś tam. Będziemy to potem obrabiać. Mamy tutaj batony krówki, torta i nie wiem co tam jeszcze, jakieś japacze, czy tam jajka po benedyktyńsku. Dobra, to powinno starczyć. Cudownie. Mamy imprezkę. Zapraszamy tutaj po torta. Gdzie jest torta? O, tu. Tort ze świeczkami będzie se stał tu. Proszę, tutaj postawimy krówki. Proszę, wszyscy niech jedzą. Uzupełnimy tacę napojami. O, ładnie Adia to wygląda. Super. Niech Simowie grają w gry. Aha. Dobra, będzie trochę chaos. Jacques, chodź, bo tutaj to jest impreza dla ciebie. Ty się tu nie możesz bawić nawet. Francis Mucha już założył tutaj wymiata. No, Jenna się ubrała tragicznie. Dobrze, zdmuchnij świeczki, pochwal jubilata, przygotuj napoje. Nie, nie haftuj, Adia, haftuj krzyżykowo. Nie, nie usiadłaś za kiblem i haftujesz. Proszę cię, ja tu potrzebuję, żebyście grali w gry na przykład. Mogę grać z Hermenegildą Klocuch. Nawet mogę już grać z nią, tylko po prostu, żeby to przeszło.
Żeby to przeszło.
Grają w gry? Tak? Nie, to nie jest jako gra? Trochę słabo, no dobra. Ojej, coś tutaj się stało. Babka się pośliznęła. Te urodziny to jest jakiś chaos. Ale tutaj nie, no proszę bardzo. Ważne, że ludzie gadają mi się, ale przepraszam, to jest żywieniowiec. Proszę o robienie żywienia. To weźcie, bo zaraz się urodziny skończą i nawet torta nie zdmuchniemy. Nie wiem, co zrobić, żeby to było na środku stołu lub blatu. Chciałam dobrze, a jak zwykle wyszło słabo. Pomóż zdmuchnąć świeczki Jacques Dupin. Tak, Jacques dmucha świeczki, zdąż! O, złoto nagle się wbiło, super! Jacques zmienił grupę wiekową. Jaką mu damy cechę? Ćwiczenie czyni mistrza. Musimy mu nadać jakiś charakter. Ja myślę, że on będzie taki spokojny mimo wszystko. Dobra, kulturalny. Zróbmy, że Żaczek będzie taki właśnie ułożony. No i zróbmy mu, nie wiem, umiejętności motoryczne. Dobrze, nieważne. Co prawda te wydarzenia są krótkie i no nie wiem, żałuję, że tutaj się nic nie udało tak za bardzo pograć.
To wszystko, co się zaplanowało. Wszyscy już muszą iść. No ale w sumie to mają rację, no impreza tutaj do 17 trwała. Ojciec usnął po prostu, ojciec zezgonował. Jacques mi się nie podoba bardzo, więc trzeba go koniecznie tutaj przerobić. Idziemy, moi drodzy, do lustra. Chociaż nie, on wcale nie jest brzydki jednak. Nie, twarzy mu nie będę zmieniać, podobny jest do rodziców. No dobra, Żakisław zdecydowanie fryzura musi być inna. Widzimy się za chwilę, jak go przerobię. Gra mi gra w ogóle tutaj, nie wiem o co chodzi, kakofonia jakaś. Dobrze, to już Wam pokazuję Żakisława, bo tutaj coś mi się zrypało z nagrywaniem. W każdym bądź razie Jacques Dupin prezentuje się tak. Ty nie masz gdzie spać. Dam mu troszkę taką fryzurkę. Czekajcie, szybciutko pokaż się tutaj. Musimy Żaczkowi pokój zbudować, więc dzisiaj dużo takich rzeczy, kurczę, roboczych. Tak wygląda Jacques. On jest taki elegancik, ale moment, a czemu to jest nastrój imprezowy? Aha, dobra, imprezowy. O, dobra. Strój codzienny będzie wyglądał tak. Trochę taki łobuziak. Skąd jest ta fryzura? Z licealnych lat. Okej, czyli tutaj już nam się przydała nowa fryzurka. Taki całkiem, całkiem grzeczne dziecko generalnie z niego będzie. On taki pierworodny, to że tak powiem największe nadzieje na nim spoczywają. Dobrze, Francis już śpi. Ty masz w dupie to, że w ogóle twój syn nie ma gdzie spać, bo on musi mieć biurko i wszystko, więc jakby tutaj dosyć to będzie ważne, jeśli chodzi o Żakisława. Dobrze, tak bardzo roboczo w takim razie to jest pokój Żakisława. Co się stało? Lawinia burmistrzowa dzwoni. Znowu hu, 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 tutaj burmistrzowa do wszystkich coś czuje. Adia. O, weź właśnie, wypełnij tą aspirację. Jaka to jest muzyka? Słuchaj New Age, nie. I wypełnisz aspirację. Brawo. Wszyscy dzwonią. Samaria nagle. Don ma wczoraj pierścionek. Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Samaria, czy myśmy przypadkiem nie widzieli przed sekundą twoich oświadczeń? Co powiedzieć? Tak? Nie? A. Powiedz tak. Super, w sensie nie wiem w zasadzie. To jasne jak słońce, muszę powiedzieć tak. Dobrze. Tutaj wewnętrzny spokój, guru zen. To teraz zrobimy specjalistka dbania o siebie. Krzątanina, ale pora na kasę. Aha, okej, na działaniach. Dobra, zobaczymy. A co jakbyśmy to dziecko na przykład... Postaraj się o dziecko. Co powiecie na to? Prysznic, coś, teges? Nie, dobra, może nie. A może właśnie w tym? To zrobimy postaraj się w kosmosie o dziecko z Simem, w rakiecie. Bo musi to być jakieś specjalne zapłodnienie. Idziecie do kosmosu? Postaraj się o dziecko w rakiecie kosmicznej. Ja wiem, że zmęczona, ale damy radę. Wow! Lecimy, tak! Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie w stanie nieważkości. Jezu, mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, bo dziecko samo w domu zostało. Nie wiem, czy jesteśmy odpowiedzialnymi rodzicami, raczej nie. Wow, dobrze, tutaj odlotowo było. A gdzie Francis? Co on robi?
Adia, idź się umyć. A było, jest klub bardzo wysokich lotów. Pierwszy raz w kosmosie, no tak. Wróciliśmy brudni. Markus, ty się tutaj nie wtryniaj. No dobra, chodź zaproś Markusa, bo Markus nie wiadomo ile jeszcze pożyje. Markus ma... Ej, ale te zarąbiste to są rzutki, słuchajcie, dla gości, jeżeli ktoś czeka za długo na nas. Tak jak Markus, który sterczy dosyć często. Czy ty możesz zrobić test ciążowy? Możesz. To zaraz się dowiemy, czy kosmiczne dziecko będzie spłodzone. Francis, mam nadzieję, że to nie będzie kosmita, bo już większy od ciebie to ciężko o takiego. Adia, chodź, skorzystaj, zrób test ciążowy. Jeżeli to w kosmosie nie wyjdzie, to już nie wiem co. Klub Wysokich Lotów, Zoe i Francis się przyjaźnią, ale to nie jest ważne. Ja chcę się dowiedzieć, czy mamy drugą ciążę. Adia nie jest w ciąży? O nie, rakieta się nie udała. Widocznie, wiecie, nieważkość coś tamtego. No to słabo, kurczę, nie możemy zajść w drugą ciążę tak łatwo, jakbyśmy chcieli. No to bardzo przykre. Ja już drugi raz nie polecę, bo się boję, więc w takim razie zrobimy, wiecie, coś innego. Żaki, chodź tutaj, odrób zajęcia, odrabiaj lekcję. Marcus Party Shaker, tutaj brzuch troszkę wisi, ale widać, że siłownicy byli grani w młodości. No niestety kosmiczna próba nie udała się, tak jak za pierwszym razem, nie mamy od razu pierwszego skutecznego podejścia. Odczekamy sobie chwilę, nie będziemy już tutaj takiej masowej produkcji robić. Najważniejsze jest to, że Jacques po prostu tutaj już zajął komputer. Jestem ciekawa, jak promuj swoje usługi na krzesłach do masażu. Aha, czyli ty masz na matach do jogi. Aha, że zdobądź stałego klienta, ale my nie chcemy jakby... Aha, że lekcja jogi. Dobra, czyli my możemy sprzedać lekcję. Czyli Adia zostanie, tutaj będzie miała side hustle taki, że będzie instruktorką jogi. Chodź, spróbujemy w takim razie zostać instruktorką jogi. Idziemy do Spa Day. Będziemy nagabywać ludzi na nasze usługi. Możemy się tutaj wbić na górę, że to my jesteśmy... Nie, Sakamoto, my chcemy być instruktorką jogi. Ukradniemy pracę Sakamoto. Sakamoto? Wykamoto stąd. Udziel lekcji jogi, prywatna, o, dla rodzin, skupianie umysłu, pobudzenie umysłu. Dobra, no. Proszę tutaj Sakamoto się przesunąć, bo my kradniemy ci pracę. I zarobimy tutaj Michał dzwonek, zmuszamy ich. Sakamoto stoi i mówię, co jest, Moto? Czemu Adia mi ukradła pracę? Oj, co ja teraz zrobię? Nic za bardzo nie umiem tutaj. Trochę mi jej szkoda, ale Jezu, czy ona jest smutna? O nie, ona dosłownie dostała smutku z tego powodu. Trudno, Sakamoto, no co? Takie zadanie mieliśmy akurat, no to nic personalnego. Nie wiedziałam, że ty akurat tu będziesz. Kiedy zarobimy hajsy? To jest już relaks, czyli rozumiem, że możemy zainkasować pieniądze. To były zajęcia z jogi, naśladuję... Aha, dzięki, zawsze nowe doświadczenie. Dobrze. No to co mamy tutaj? O Jezu, oni tego nie zrobią. Przecież Michał Dzwonek to w ogóle on jest niewygimnastykowany. W ogóle zobacz, co on robi. Złamie sobie kręgosłup. Michał, już jest relaksacja. Dobrze, to musimy coś takiego zrobić jakieś 10 razy. Markus nas zaprasza, żeby kupić t-shirt. Why not? Musimy ci sprawić jakąś radość, zanim się zwiniesz z tego padołu. A, planeta miód malina.
Co to jest za dziewczyna? My nawet nie lubimy za bardzo grać w jakieś takie rzeczy. Eliza Pancakes, tak jak ja wiedziałam, oni zazwyczaj kupi, załóż koszulkę z lotu zapaleńców. Adia, chodź załóż, bo przecież Markus się uparł, żebyśmy z nim kupili tutaj koszulkę. Nie wiem, co mu zależy w ogóle. Jakoś średnio mnie to interesuje, co to jakaś Leila tutaj, Leja, kurde, Leja Ćwir. O, Oliwia jest w ciąży tutaj ta. Oktawia Moon. Co ona taka znudzona? Za karę ci tego nie każę robić, nie wiem. Będziemy starać, co to, wyzwania. Nie, my nie umiemy nic programować, przegramy. Boże. Nalani, kurde, po prostu ma Nalani w głowie chyba. Boże, to oni wszyscy jakieś cosplaye zrobili, tak? Bo tak chyba się pogubiłam, na czym to polega wszystko. Dobrze, moi drodzy, w następnym odcinku również podejmiemy starania o następne dziecko, żeby Jacques miał rodzeństwo. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!